Dlaczego Izrael?
Why Israel? That's a question that many people ask me.
Wiele osób zadaje mi to pytanie. Dlaczego Izrael?
Why Israel? That's a question that the church has asked for centuries.
Kościół zadawał to pytanie przez wieki.
What about the Jews?
A co z Żydami? Jak powinniśmy ich oceniać?
How should we look at them? They are the people that have rejected Jesus.
Przecież to są ludzie, którzy odrzucili Jezusa.
They were involved in the crucifixion of Jesus, although it were the Romans who crucified him, but they were involved.
Ci ludzie uczestniczyli w ukrzyżowaniu Pana Jezusa. Chociaż to Rzymianie ukrzyżowali Jezusa, Żydzi byli w to aktywnie zaangażowani.
So, what's their position?
Jaka jest więc pozycja Żydów?
What should we think about the Jews?
Co powinniśmy o nich myśleć?
And the teaching of the church over the centuries has actually been very simple.
Nauczanie Kościoła poprzez wieki było uproszczone do następującego rozumowania.
They said, you know what? The Jews were the chosen people of God.
Tak, to prawda, Żydzi byli narodem wybranym.
Yes, that's true.
Czytamy o tym w Biblii.
We can read that in the Bible. But it was until they rejected Jesus.
Ale po tym, jak odrzucili Jezusa,
When they said no to Jesus, they stopped being the chosen people of God.
kiedy powiedzieli nie Jezusowi, przestali być narodem wybranym przez Boga.
Now we, the church, have said yes to Jesus.
A my, Kościół, powiedzieliśmy Jezusowi tak.
So now we are the new chosen people of God.
W takim razie my jesteśmy nowym ludem wybranym przez Boga.
We are the new Israel, they said.
Jesteśmy nowym Izraelem, mówi Kościół.
We are the spiritual Israel.
Jesteśmy duchowym Izraelem.
And as far as the Jews is concerned, well, we're sorry to say, but they have the judgment of God.
A jeśli chodzi o Żydów, to przykro nam, ale oni zostali osądzeni przez Boga.
He spread them all over the world, and they were persecuted, and terrible things happened to them, and you can pity them because of all the massacres that took place.
Rozproszył ich po całym świecie. Byli prześladowani. Przechodzili straszne rzeczy. Można im współczuć ze względu na masakry, które przeszli. Ale zasadniczo to wszystko wiąże się z Bożym Sądem.
But ultimately, it's a judgment of God. And didn't they ask for it?
Czy nie prosili się o to?
Didn't they say, his blood be upon us and our children?
Przecież powiedzieli, Jego krew na nas i na nasze dzieci. To tak jakby wzięli za to odpowiedzialność na siebie.
We take the responsibility for that. No, the Jews are finished, the church said.
Bóg skończył z Żydami.
And we, the church, we are the new people of God.
A my jako Kościół jesteśmy nowym ludem Boga.
We replace Israel.
Zastąpiliśmy Izrael.
It's sometimes called replacement theology.
I to nosi nazwę teologii zastępczej.
The church replacing Israel.
Kościół zastępujący Izrael.
And they said, look at the Bible.
Przyjrzyjmy się Biblii.
It's actually very simple.
To w zasadzie bardzo proste. Składa się ona z dwóch części.
This Bible has two parts, Old Testament and New Testament.
Starego Testamentu i Nowego Testamentu.
Old Testament for Israel, New Testament for the church.
Stary Testament dotyczy Żydów, a Nowy Testament nas, chrześcijan, Kościoła.
It's as simple as that. And for the Jews, there's only future when they come to Christ, accept Jesus, become part of the church, become Christians like all of us, and then more or less lose their Jewishness And maybe if they repent and come to Christ, maybe in the future there will be a kind of blessing.
Jeżeli chodzi o Żydów, to mogą liczyć na jakąś przyszłość. Jeżeli przyjmą Jezusa, staną się częścią Kościoła, zostaną chrześcijanami, jak my wszyscy. Po czym bardziej lub mniej utracą swoją żydowskość. I w końcu może, jeśli będą pokutować i zwrócą się do Chrystusa, to może w przyszłości znowu staną się jakimś błogosławieństwem.
Maybe then the Lord will bring them one day back to the promised land, because that's what the prophets of the Bible say.
Może pewnego dnia rzeczywiście Bóg sprowadzi ich z powrotem do ziemi obiecanej, bo prorocy biblijni o tym mówią.
But first, they have to repent and come to Christ and become part of the church.
Najpierw jednak muszą pokutować, przyjąć Jezusa i stać się częścią Kościoła.
And then came 1948.
I oto nastał rok 1948. I ku wielkiemu zaskoczeniu Kościoła i wszystkich teologów
And to the surprise of the church and of the theologians, we saw the Jews come back to the land.
zobaczyliśmy powrót Żydów do swoich ziem.
We saw the establishment of the state of Israel.
Zobaczyliśmy ustanowienie państwa Izrael.
And the return of the land already takes place over 100 years now.
Ich powrót trwa już 100 lat.
It's called Zionism.
Nazywamy to syjonizmem,
It's the
który jest jakby pulsem żydowskiego serca, skłaniającym ich do powrotu do ziemi obiecanej, do powrotu do Izraela, do Jerozolimy.
heart of the Jews beating to go back to the promised land, to go back to Israel, to go back to Jerusalem. It's a process that God worked in their souls.
To proces, który sam Bóg zapoczątkował w ich duszy. A Kościół pyta, jak to możliwe?
But the church said, how can this be? What is happening here?
Co się tu właściwie dzieje? Czy Bóg w tym jest?
Is God involved in this? And of course, you could hardly deny that.
Oczywiście temu nie da się zaprzeczyć.
I was born in 44, so I remember many of those wars that the Jews had to fight against powerful enemies surrounding them.
Urodziłem się w 1944 roku i pamiętam wiele wojen, w których Żydzi musieli walczyć przeciwko potężnym wrogom, którzy otaczali ich kraj.
1956, I remember my father and I were listening to the radio, and we thought, this is the end of the story.
Pamiętam, jak w roku 56 słuchałem ze swoim tatą radia. Myśleliśmy wtedy, że to już koniec, że Żydzi nie przetrwają w obliczu tak przemożnej siły wroga.
These Jews cannot survive against such an overwhelming amount of enemies.
Rok 1948, 56, 67, 73 i tak dalej, i tak dalej.
1948, 1956, 1967, 1973, and so on.
Wojna po wojnie, a wrogowie tak potężni.
War after war after war against powerful enemies, but it was like you saw the times of the Old Testament before you again.
Ta sytuacja bardzo przypominała tę ze Starego Testamentu. Malutka garstka Izraela przeciwko potężnym wrogom.
Tiny Israel against mighty enemies, but God was fighting on the side of his people.
I Bóg, który zawsze stał, walcząc u boku swego ludu.
And again and again and again, Israel was victorious, like small David against big Goliath.
I znowu, i znowu, i znowu Izrael odnosił zwycięstwo. Tak jak mały Dawid przeciwko potężnemu Goliatowi.
But God was with him.
Ale Bóg był z nim i dlatego zwyciężył.
And that's why he was victorious. So that God was involved in all of this, you could hardly deny.
Jeśli Bóg angażuje się w coś osobiście, to trudno temu zaprzeczyć.
But how, on what theological basis was God involved?
Ale w jaki sposób, na jakiej teologicznej płaszczyźnie Bóg się angażował?
Because it was obvious that the Jews had not repented, had not become believers in Christ.
Bo to było oczywiste, że Żydzi jeszcze nie pokutowali, nie stali się ludźmi wierzącymi w Jezusa. Wiemy, że w narodzie żydowskim znajdują się ludzie wierzący w Jezusa Chrystusa.
Yes, there are among the Jews believers in Christ, but it's less than 1% of the Jewish population.
Ale jest ich mniej niż 1% całej populacji.
There are 15 million Jews left in the world, and less than 1% believes in Jesus.
Na świecie żyje 15 milionów Żydów, a niecały procent wierzy w Jezusa.
And a lot of Jews even have great difficulty after all their sufferings to believe in God.
Wielu Żydów ma poważne problemy po tym, co przeszli z zaufaniem Bogu.
So that they are an obedient people, a faithful people, a religious people.
Trudno powiedzieć, czy to ze względu na to, że są posłuszni, wierni, religijni, czy w nagrodę za to, co przeszli, Bóg zaczął ich zgromadzać.
One cannot say that. That there's a reward for all of that. God started to bring them back. When you read in Isaiah 43 about the return of the Jewish people back to the promised land, then you read that they came from all the parts of the world, from the north and the south and the east and the west.
W Izajaszu 43, we fragmencie na temat powrotu narodu żydowskiego do ziemi obiecanej, czytamy, że przybyli ze wszystkich stron świata, z północy, z południa, ze wschodu i z zachodu.
But you read there, when God says, let them come from the four corners of the world, lead out those who have eyes but are blind, who have ears but are deaf.
Bóg mówi, zbierzmy ich z czterech stron świata, a dalej, wyprowadźcie lud ślepy, chociaż ma oczy, i głuchych, chociaż mają uszy.
So, blind and deaf, the Jews are returning from the four corners of the world.
W takim razie Żydzi wracają z czterech krańców świata, ślepi i głusi.
Blind for who Jesus is, deaf for the words of the gospel.
Ślepi na to, kim jest Jezus, i głusi na słowo Ewangelii. Dokładnie według słów proroka, w takim stanie będą zgromadzeni do swoich ziem.
Exactly as the prophet has prophesied. In this state, they will be gathered back to the land. National restoration first, but it will be followed by spiritual restoration, because one day the Holy Spirit will be poured.
Narodowe odrodzenie, po którym nastąpi duchowe odrodzenie. Ponieważ pewnego dnia Duch Święty będzie na nich wylany. Kościół był tego świadkiem, świadkiem powrotu Żydów do ziemi obiecanej.
The church saw all this happen, the return of the Jews back to the land. And then the church said, but how can that be?
A jednak kwestionuje, jak to jest możliwe, na jakiej podstawie teologicznej Bóg działa.
On what theological basis does God do this?
Czy to znaczy, że obydwa przymierza obowiązują równocześnie?
Are two covenants valid at the same time? The old covenant made with Abram and the new covenant made with the church?
Stare przymierze zawarte z Abrahamem i nowe przymierze zawarte z Kościołem. Czy są one jednoczesne? Co to takiego?
Are they both in place?
Jak mamy to zrozumieć?
What is this? How should we look at it? Let's delve a little bit deeper into this matter.
Przypatrzmy się więc tej kwestii bardziej szczegółowo.
Is that really true?
Czy to prawda, że Stare Przymierze dotyczy Żydów, a Nowe Przymierze Kościoła?
Old covenant with Israel, new covenant with the church? When do we hear in the Bible for the first time about the new covenant?
Gdzie w Biblii odnajdujemy po raz pierwszy obietnicę Nowego Przymierza?
It's in Jeremiah 31,
W Jeremiaszu 31.
verse 31.
Werset 31.
So it's easy to remember.
To łatwe do zapamiętania.
Jeremiah 31, verse 31.
Jeremiasz 31, 31. Czytamy tam.
There we read, the time is coming, declares the Lord, when I will make a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah.
Oto idą dni, mówi Pan, że zawrę z domem izraelskim i z domem judzkim nowe przymierze.
A new covenant with who?
Nowe przymierze dla kogo?
With the church?
Dla Kościoła?
No.
Nie.
A new covenant with the house of Israel and with the house of Judah.
Nowe przymierze z domem Izraela i nowe przymierze z domem Judy.
It will not be like the covenant I made with their forefathers when I took them by the hand to lead them out of Egypt, because they broke my covenant, though I was a husband to them, declares the Lord.
Nie takie przymierze, jakie zawarłem z ich ojcami w dniu, gdy ich ująłem za rękę, aby ich wyprowadzić z ziemi egipskiej, które to przymierze oni zerwali, chociaż ja byłem ich Panem, mówi Pan.
So it will not be like the covenant of the law, the covenant of Sinai, the covenant of Moses, the covenant of the holy commandments of God, the Ten Commandments, because they broke that covenant, God says.
A więc to nie jest jak przymierze prawa, czy przymierze synajskie, czy przymierze mojżeszowe, ani nie przymierze 10 świętych przykazań Bożych, ponieważ te wszystkie przymierza już złamali, mówi Bóg. Nie ma takiego człowieka na ziemi, który byłby w stanie dotrzymać przymierza prawa.
But there's not a soul on earth who can keep the covenant of the law.
There's nothing wrong with the law.
Same prawo nie jest złe.
The law is holy, the law is good, the law is from God.
Prawo jest święte, prawo jest dobre i pochodzi od Boga. Ale to my nie jesteśmy dobrzy, my nie jesteśmy święci, a w naszej krwi mieszka grzech.
But we are not holy, we are not good. Sin is in our blood. And Jews and the Israelites are as much descendants of Adam as we all are.
A Żydzi, Izraelici są tak samo jak my, potomkami Adama. W ich krwi również mieszka grzech.
Sin is in their blood as well. So there's not a soul on earth who can keep the covenant of the law.
Więc nie ma ani jednego człowieka na ziemi, który byłby w stanie dotrzymać przymierza prawa.
When Jesus says, I'll tell you the depth of the covenant of the law.
Jezus powiedział: wytłumaczę wam, na czym polega przestrzeganie prawa.
When a man looks with lust in his eyes to a woman, then he has become an adulterer.
Kiedy mężczyzna spojrzy na kobietę z pożądliwością, już stał się cudzołożnikiem.
He has broken the law, thou shalt not commit adultery.
Już złamał przykazanie: nie będziesz cudzołożyć.
The act is not even necessary.
Sam czyn, samo popełnienie cudzołóstwa nie jest konieczne, aby złamać prawo.
Just looking and lusting makes you into a breaker of the law.
Wystarczy tylko jedno pożądliwe spojrzenie. To już całkiem jasno tłumaczy nam, że na ziemi nie ma ani jednego człowieka, który byłby w stanie dotrzymać przymierza prawa.
Well, that makes it perfectly clear that there's not a soul on earth who can keep the covenant of the law. And God knew it. That's why there are the blood sacrifices in the Old Testament, that the blood of innocent animals covered the sins of sinful men.
A Bóg o tym wiedział. Dlatego właśnie ustanowił ofiary krwi w Starym Testamencie. Krew niewinnych zwierząt służyła za przykrycie grzechów grzesznych ludzi.
No matter how hard you try, you will never, ever be able to keep the covenant of the law.
Bez względu na twoje wysiłki, nie będziesz w stanie nigdy, przenigdy dotrzymać przymierza prawa. I Izrael też nie mógł go dochować.
And Israel couldn't do it as well. So God says, one day I will make a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah.
Dlatego Bóg powiedział, że pewnego dnia uczyni nowe przymierze z domem Judy i z domem Izraela.
This is the covenant I will make with the house of Israel after that time, declares the Lord.
Lecz takie przymierze zawrę z domem izraelskim po tych dniach, mówi Pan.
I will put my law in their minds and write it on their hearts.
Złożę mój zakon w ich wnętrzu i wypiszę go na ich sercu.
I will be their God, and they will be my people.
Ja będę ich Bogiem, a oni będą moim ludem. Religia zewnętrzna, której nakazy starano się bezskutecznie dochować za pomocą siły woli i całej mocy swego ciała, ustępuje.
So no longer an outward religion, trying with all the strength of your will and of your flesh to keep the law, because it's impossible. Jesus says what is born from the flesh will be flesh and will produce fruits of the flesh.
Jezus powiedział: co narodziło się z ciała, ciałem jest i będzie rodzić owoce ciała. Dlatego musimy narodzić się na nowo, ponieważ tylko wtedy, gdy narodzimy się na nowo z ducha, możemy rodzić owoce ducha.
So you have to be born again. Because when you're born from the Spirit, then you will produce the fruit of the Spirit. Then you stop trying to keep the law, but by the Holy Spirit in you, in your heart and in your mind, you will walk a holy walk from within, because it gives you supernatural strength and power to simply walk the walk of life in holiness in the way God wants you to do.
A wówczas zaprzestaniemy tych cielesnych wysiłków, aby zachować prawo. Ale poprzez Ducha Świętego, który jest w tobie, w twoim sercu, w twoim umyśle, będziesz chodzić w świętości, ponieważ otrzymasz nadprzyrodzoną siłę i moc, aby żyć w świętości, tak jak Bóg tego pragnie.
So wonderful, a new covenant, a covenant of the heart, an inward religion instead of an outward religion.
To nowe przymierze, przymierze serca, przymierze tej religii, która pochodzi z wnętrza, zamiast tej religii, która ma tylko zewnętrzny aspekt.
No longer will a man teach his neighbor or a man his brother, saying, Know the Lord, because they will all know me from the least of them to the greatest, declares the Lord.
Już nie będą siebie nawzajem pouczać, mówiąc: poznajcie Pana, gdyż wszyscy oni znać mnie będą, od najmłodszego do najstarszego z nich, mówi Pan.
For I will forgive their wickedness and will remember their sins no more.
Odpuszczę bowiem ich winę, a ich grzechu nigdy nie wspomnę.
Praise the Lord.
Chwała Panu.
A new covenant.
Nowe przymierze.
You can be born again.
Możemy narodzić się na nowo.
Wonderful.
Wspaniale. Ale to przymierze zostanie zawarte z domem Izraela i z domem Judy.
But made with the house of Israel and with the house of Judah. Now a question.
A teraz spytajmy, czy to nowe przymierze zostało już zawarte z domem Izraela i z domem Judy?
Has that new covenant already been made with the house of Israel and the house of Judah? Or is it still music of the future?
Czy należy też do przyszłości?
Well, I'm sure you all know the answer.
Jestem pewien, że wszyscy znacie odpowiedź.
Let's turn to Luke 22.
Zwróćmy się do Łukasza 22. Widzimy tutaj Jezusa, który obchodzi bardzo żydowskie święto, Paschę.
There we see Jesus the Jew, celebrating a very Jewish feast, Pesach. And around the table are his Jewish friends.
A naokoło stołu zasiadają jego żydowscy przyjaciele.
And then we read in verse 19, and he, that is Jesus, took bread, gave thanks and broke it, and gave it to them, saying, "This is my body given for you.
W wersecie 19 czytamy, że Jezus wziąwszy chleb i podziękowawszy, łamał i dawał im, mówiąc: To jest ciało moje, które się za was daje. To czyńcie na pamiątkę moją.
Do this in remembrance of me." In the same way, after the supper, he took the cup, saying, "This cup is what?
Podobnie i kielich, gdy było po wieczerzy, mówiąc: Ten kielich to co? To nowe przymierze we krwi mojej, która się za was wylewa.
The new covenant in my blood, which is poured out for you." Here, Jesus establishes a new his
Jezus ustanawia tutaj nowe przymierze w swojej krwi.
and the signs of the new covenant are the broken body and the spilled blood of our Lord.
A znakami tego nowego przymierza są Jego złamane ciało i przelana krew naszego Pana.
But it is a total utter Jewish affair.
Wszystko to skierowane jest wyłącznie do Żydów. Nie ma pośród nich ani jednego nieżyda.
There's not a Gentile in sight. Jesus the Jew.
Jezus, Żyd. A tak przy okazji, czy mógłby on mieć jakiekolwiek inne pochodzenie niż żydowskie?
By the way, could he have been anything else but Jewish? No, he could not have.
Nie, nie mógłby.
Paul says that the Savior of the world had to be born under Torah, so he had to be born in that covenant of the law.
Paweł powiedział, że Zbawiciel świata miał się urodzić pod Torą, pod przymierzem prawa.
Because the law is holy, the law is good, the law must be fulfilled.
Ponieważ prawo jest dobre, prawo jest święte i musi zostać wypełnione.
So the covenant of the law was made with Israel.
Ze względu na to, że przymierze prawa zostało zawarte z Izraelem, musi być ten, który pochodzi z Izraela.
So it should be someone from Israel, a Jew born into that covenant of the law, who could become the Savior of the world.
Ten, który narodził się pod przymierzem prawa, aby stać się Zbawicielem świata.
Because the law cannot be broken.
Ponieważ prawo nie może zostać złamane.
The law is holy and must be fulfilled.
Prawo jest święte i musi zostać wypełnione.
Now, from Israel came Jesus.
Jezus jest Izraelitą z ciała swojej matki.
By the flesh of his mother, he was A Jew.
Ma pochodzenie żydowskie.
And he's the only person on earth who kept the covenant of the law in a perfect way.
On jest tym jedynym człowiekiem na ziemi, który dochował przymierza prawa w doskonały sposób.
So Jesus did two things in our place.
Jezus dokonał jakby w zastępstwie za nas dwóch rzeczy. Po pierwsze, dotrzymał prawa w doskonały sposób.
First of all, he kept the law in a perfect way. He was without sin and he has never sinned.
Żył bez grzechu, nigdy nie zgrzeszył.
And that
I właśnie dlatego stał się barankiem Bożym, który został zgładzony za grzechy świata.
made it possible that he became the Lamb of God slain for the sins of the world. He could die in our place with our sins upon him.
Umarł w zastępstwie za nas, za nasze grzechy, które wziął na siebie.
Because if he had sinned, he could have only died for his own sins.
Ponieważ gdyby sam był grzeszny, mógłby umrzeć tylko za swój własny grzech. Ale on był bez skazy, był doskonałym barankiem.
But now he was without spot, without blemish, the perfect Lamb, and could take upon himself our sins, the sins of the world, and take them away, die in our place after he kept the law in our place.
Dlatego mógł wziąć na siebie nasze grzechy, grzechy świata. Mógł je po prostu od nas odebrać. Umarł zamiast nas, w nasze miejsce.
The broken body and the spilled blood, the signs of the new covenant, but it is made with the house of Israel and with the house of Judah.
Po wypełnieniu w naszym zastępstwie całego prawa. Złamane ciało i przelana krew są znakami nowego przymierza. Przymierza, które zawarł z domem Izraela i domem Judy. Po tym paschalnym posiłku
After this Pesach meal, our Lord goes to the cross.
nasz Pan idzie na krzyż, cierpi, oddaje swoją krew.
He suffers. He gives his blood. He's bleeding from many wounds.
Jego krew wylewa się wszystkimi ranami, które mu zadano.
His sweat becomes blood. They scourge him.
Nawet jego pot był krwawy, jego plecy były poszatkowane i krew się po nich dosłownie lała.
His back is totally in pieces, and blood streams must have come out. Finally, the crown of his head made his head bleed, with the thorns sticking in it.
I wreszcie korona na jego głowie, której wbite ciernie sprawiają, że i głowa bardzo krwawi.
And then he's led to the cross, and then they pierce his hands and his feet, and blood is again streaming.
Następnie przybijają go do krzyża i znowu leje się krew.
And finally, after he died, they put a spear in his side, and blood and water come out of it.
Po śmierci przybijają jego bok włócznią i wylewa się woda i krew.
The Lamb of God is bleeding from many wounds and gives his blood for the sins of the world out of his own free will.
Boży baranek krwawi z wielu ran i oddaje swoją krew za grzechy świata. Robi to ze swej własnej woli.
He says, nobody takes my life.
Mówi, nikt nie zabiera mojego życia, nie jestem zamordowany.
I'm not murdered. I have come to this world to give my life, to save many.
Przyszedłem na ten świat, aby oddać swoje życie za zbawienie wielu.
After his death on the cross, he's buried, and then on the third day, he rises again.
Po śmierci jest pochowany, a trzeciego dnia znowu powstaje.
And for 40 days, he speaks with his disciples, his friends, about the kingdom of God, about the future.
Przez następne 40 dni mówi swoim uczniom, przyjaciołom o Królestwie Bożym i o przyszłości.
And then finally, from the Mount of Olives, he goes back to the heavens.
W końcu z Góry Oliwnej odchodzi do niebios. Boża chwała, Szekina, pojawia się w postaci obłoku.
The Shekinah glory comes, which is the covering with the clouds of the holiness of God.
To nie były jakieś deszczowe chmury, lecz Szekina, która go zabrała stamtąd do chwały niebios.
These were not rain clouds or something. This was the Shekinah who took him like a kind of curtain between here and the heavenly glory. And he entered into the heavenlies and is sitting on the right hand of the Father.
Wszedł do niebios i siedzi po prawicy Ojca.
And from there, one day he will come back.
I stamtąd powróci, a jego stopy ponownie staną na Górze Oliwnej.
And again his feet will stand on the Mount of Olives. But before he goes, he says, now you stick together, and I will pour upon you the Holy Spirit.
Przed odejściem mówi, trzymajcie się razem, a ja wyleję na was Ducha Świętego.
So I will continue to be with you through my Spirit in you, and you will bring the To the ends of the world.
Pozostanę z wami poprzez mojego Ducha, a wy zaniesiecie Ewangelię aż na krańce ziemi. A kiedy Ewangelia dojdzie na krańce ziemi, nadejdzie koniec.
And when the ends of the earth has heard it, then I will come back in glory.
Ja powrócę w chwale i wtedy nadejdzie królestwo.
Then the end will come. Then the kingdom will come. So, the signs of the new covenant made with the house of Israel and the house of Judah are the broken and the spilled blood of our Lord.
Więc znakami Nowego Przymierza, zawartego z domem Izraela i z domem Judy, są złamane ciało i przelana krew naszego Pana.
But to be born again, one needs this Holy Spirit, new life inside.
Lecz aby narodzić się na nowo, potrzeba Ducha Świętego, nowego życia we wnętrzu. Przejdźmy do Dziejów Apostolskich 2.
Let's turn to Acts 2.
Znowu jedno z żydowskich świąt, Szawuot.
Again, a Jewish feast by the name of Shavuot. We call it Pentecost.
My nazywamy go Pięćdziesiątnicą.
It was one of the feasts that were celebrated in the temple in Jerusalem, a Jewish feast.
Obchodziło się je w świątyni w Jerozolimie. To święto żydowskie.
And then Jews from all over the Roman Empire came to the city of Jerusalem to celebrate such a feast.
Żydzi z terytorium całego Imperium Rzymskiego przyjeżdżali do Jerozolimy na obchody tego święta. A gdy nadszedł dzień Zielonych Świąt, byli wszyscy razem na jednym miejscu.
So when the day of Pentecost came, they were all together in one place.
Czy mowa tu jest o tym, że zgromadzili się tam również poganie?
Now, who would you expect to be present there? Gentiles? No, of course not.
Oczywiście, że nie.
Verse 5.
Werset 5. A przebywali w Jerozolimie Żydzi, mężowie nabożni,
Now they were staying in Jerusalem, God-fearing Jews from every nation under heaven.
spośród wszystkich ludów, jakie są pod niebem.
Where do they all come from?
Skąd przybyli? Werset 9.
Verse 9, Parthians, Medes, and Elamites, residents of Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Pontus and Asia, Phrygia, Pamphylia, Egypt, parts of Libya near Cyrene, visitors from Rome, from Crete, from Saudi Arabia.
Partowie i Medowie, i Elamici, i mieszkańcy Mezopotamii, Judei i Kapadocji, Pontu i Azji, Frygii i Pamfilii, Egiptu i części Libii, położonej obok Cyreny, i przychodnie rzymscy.
Verse 11, both Jews and converts to Judaism.
Żydzi z Krety, z Arabii Saudyjskiej, werset 11. Zarówno Żydzi, jak i prozelici.
Jews and converts to Judaism.
Żydzi nawróceni na judaizm, to znaczy poganie, którzy przyjęli judaizm,
Who are converts to Judaism? They are Gentiles who have accepted Judaism, who have converted to Judaism, proselytes
którzy nawrócili się na judaizm. Nazywano ich prozelitami. Nawet dziś jest to możliwe.
Now, that is even still possible today.
Jeśli chcesz być Żydem, możesz się nim stać.
If you want to be Jewish, you can become Jewish. You can go to a rabbi and say, I want to convert to Judaism.
Idziesz do rabina i mówisz, że chcesz się nawrócić na judaizm.
He will not encourage you.
On cię nie zachęci.
He will send you back home and says, well, you better think twice about this decision, because to be a Jew in this world is no fun.
Odeśle cię do domu i podpowie, abyś dokładnie przemyślał swoją decyzję, ponieważ bycie Żydem we współczesnym świecie to nie zabawa.
You will be hated and persecuted.
Będziesz znienawidzony i prześladowany.
But if you really want to become Jewish, you can do it.
Jeśli jednak naprawdę chcesz być Żydem, to możesz.
So when he finally accepts you, you have to learn Judaism, you have to pass exams in Judaism.
Kiedy wreszcie zostaniesz przyjęty, musisz studiować judaizm. Musisz zdać egzaminy z judaizmu.
When you are a man, you must of course be circumcised.
Jeśli jesteś mężczyzną, musisz poddać się obrzezaniu.
When you're a woman, you have to go into the ritual bath at the end of the whole conversion process.
Jeśli jesteś kobietą, na zakończenie procesu konwersji musisz pójść do kąpieli rytualnej.
And then you're Jewish.
I potem stajesz się Żydem, pomimo że wywodzisz się z pogan.
Although you were born a Gentile, then you're Jewish.
Na tym święcie Pięćdziesiątnicy w świątyni zgromadzeni są Żydzi i nawróceni do judaizmu z całego terytorium Imperium Rzymskiego.
Now here are, at this feast of Pentecost at the temple, Jews and those converts to Judaism coming from all the parts of the Roman Empire. And then something happens.
I wtedy coś się wydarza. Na 120 z nich zostaje wylany Duch Święty.
Then upon 120, the Holy Spirit is poured out.
Ta liczba 120 została już podana w pierwszym rozdziale Dziejów.
I think 120 because that's the number that is mentioned in Acts 1. Probably over a million Jews were present at this feast of Pentecost.
Prawdopodobnie ponad milion Żydów zgromadziło się na te zielone święta.
But not on all the Jews the Holy Spirit was poured out, but
Jednak Duch Święty nie został wylany na wszystkich Żydów, lecz na 120.
upon 120 of them. But the Holy Spirit is poured out.
Jednak Duch Święty jest wylany.
And now the new covenant is in place, totally.
I teraz działa nowe przymierze. Działa w pełni.
There's the broken body and the spilled blood of Jesus.
Mamy złamane ciało i przelaną krew Jezusa i zapieczętowanie Duchem Świętym, który daje zrozumienie dotyczące przelanej krwi i złamanego ciała.
And there's the sealing of the Holy Spirit that can work out into the lives of human beings what the broken body and the spilled blood means. So you can be born again.
Więc możemy się narodzić na nowo. Wreszcie jesteśmy pod nowym przymierzem, które zostało zapieczętowane i podpisane przez Ducha Świętego.
Finally, the new covenant is made, and it is now sealed and signed by the Holy Spirit.
Zostało ono ustanowione w całej pełni, ale nawet teraz, po Pięćdziesiątnicy, pozostaje ono sprawą wewnętrzną narodu żydowskiego.
Now it's fully in place, but still, even after Pentecost in Acts 10, it is an inner Jewish affair. There's not a Gentile in sight.
Podczas tego wydarzenia nie było tam ani jednego nieżyda.
There were Jews and converts to Judaism who since then are totally Jewish, who experienced this.
Nawróceni na judaizm są w pełni Żydami.
So this whole idea of the old covenant made with Israel and the new covenant made with the church, as the church was teaching over the centuries, is simply not true.
Ta cała koncepcja, której poprzez wieki nauczał Kościół, że Stary Testament dotyczy Żydów, a Nowy jest zachowany dla Kościoła, nie jest prawdziwa.
The old and the new covenant were made with Israel.
Zarówno Stare, jak i Nowe Przymierze zostało ustanowione z Izraelem.
Actually, all the covenants in the Bible are made with Israel.
Zasadniczo wszystkie przymierza biblijne są zawarte z Izraelem.
There's not a covenant in the Bible that has been made with the church.
Ani jedno przymierze biblijne nie zostało zawarte z Kościołem.
I'm not referring to Adam or Noah, the Noahidic covenant, that's another story.
Nie odnoszę tego do Adama ani Noego, czy przymierza zawartego z Noem.
But since Abraham, all the covenants under the Bible were made with Israel.
To inna historia. Ale od czasów Abrahama wszystkie przymierza, o których czytamy w Biblii, były zawierane z Izraelem, a w tym też i Nowe Przymierze.
The new covenant as well.
Być może ktoś teraz zapyta, ale co z nami?
But you might ask, what about us? What's our position?
Czy nie ma tu nic dla nas?
Is there nothing for us?
Jakie miejsce my zajmujemy?
If all the covenants are made with Israel, even the new covenant, where do we fit?
Wszystkie przymierza zostały zawarte z Izraelem, nawet to Nowe Przymierze. Gdzie jest zatem miejsce dla nas? Musimy poczekać do 10 rozdziału Dziejów Apostolskich.
We have to wait till Acts 10.
W Dziejach 10 wreszcie spotykamy poganina.
When you turn to Acts 10, finally you find a Gentile. We read at Caesarea there was a man named Cornelius, a centurion in what was known as the Italian regiment.
Czytamy, a pewien mąż z Cezarei imieniem Korneliusz, setnik kohorty zwanej Italską, pobożny i bogobojny wraz z całym domem swoim, dający hojne jałmużny ludowi i nieustannie modlący się do Boga.
He and his family were devout and God-fearing. He gave generously to those in need and prayed to God Regularly. What kind of man was this Cornelius?
Jakim człowiekiem był ów Korneliusz?
He was an Italian.
Był on Włochem, żołnierzem na służbie.
He was a soldier. He was maybe a general in one of the Roman armies.
Być może był generałem w jednej z armii rzymskich.
He lived in Caesarea, part of the occupying force of Israel at that time.
Mieszkał w Cezarei, wśród wojska okupującego w tym czasie Izrael.
And he is a man who's deeply impressed by the Jewish religion.
Religia żydowska wywarła na niego wielki wpływ.
He thinks it's wonderful, just one invisible God, instead of all these Greek and Roman gods that he knew.
Uważał ją za wspaniałą. Jeden niewidzialny Bóg, w miejsce tych wszystkich rzymsko-greckich bogów, które znał, jeden niewidzialny Stwórca.
One invisible creator. And the beautiful lifestyle of the Jewish people on the basis of the commandments, he felt totally attracted to Judaism.
I piękne życie, jakie prowadzili Żydzi w oparciu o 10 przykazań, sprawiło, że judaizm bardzo go pociągał.
He had not become a Jew, but he has started to support the Jewish people and to support the synagogue and to support even financially the poor people of the synagogue.
Nie stał się jeszcze Żydem, lecz zaczął wspierać Żydów, wspierać synagogę, a nawet łożyć na ubogich z synagogi.
And he even started to pray
Zaczął się nawet modlić w zaciszu swego pokoju do tego jedynego, niewidzialnego Boga.
in the secrecy of his room, to pray to this one invisible God. And then God does something special for Cornelius.
I wtedy Bóg czyni coś szczególnego dla Korneliusza.
He sends him an angel.
Posyła do niego anioła.
And the angel has only one message for Cornelius.
Anioł dla Korneliusza ma tylko jedno przesłanie.
Go and send some of your people, your men, your soldiers, your slaves, to Jaffa, to Joppa.
Poślij swych ludzi, żołnierzy, sług, niewolników do Joppy. Tam mieszka człowiek o imieniu Piotr.
There's a man named Peter. Ask him to come, and he will tell you more.
Poproś go, a on ci więcej powie.
And that's what Cornelius does.
Korneliusz tak robi. Posyła swoich ludzi do Joppy.
He sends his men to Jaffa. And what happens then, we will continue in the next episode of Why Israel.
A co dzieje się potem, dowiemy się w naszym kolejnym nauczaniu z cyklu Dlaczego Izrael?